Prezentuję gołąbka o numerze dwadzieścia dwa zero cztery. Jest to gołąbek po imbredzie siedem siedem pięćdziesiąt cztery roczny. Ten gołąb jest lotowany. Jest to imbred na sześć sześć osiemnaście. To jest wnuk też derba sto sześćdziesiąt. U dołu mamy samicę, matka. Matka jego jest gołębiem bardzo, no jednym z najlepszych u mnie teraz na gołębniku. Ona zajęła w tamtym roku pierwsze miejsce w oddziale, pierwsze miejsce w okręgu, drugie miejsce w Polsce, redakcja hodowcy, siódme miejsce wystawa ogólnopolska w kategorii wyczyn za dwa lata. Także naprawdę ten gołąbek jest, jest po najlepszych gołębiach, które, które teraz na, jako lotowy, i ten siedem siedem pięćdziesiąt trzy to jest ojciec. On jest rocznym gołębiem, ale jest lotowanym i dalej będzie lotowanym, ale, ale naprawdę, naprawdę to jest gołąb, który, który naprawdę może być ciekawy w rozpłodzie. Na pewno nie do lotu to jest gołąb.